Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, bohaterem tego materiału będzie Gikiewicz, czyli będę Wam opowiadał o bramkarzu Widzewa. Można powiedzieć, że w Łodzi doszło do wstrząsu, do pewnego rodzaju afery, albo niedługo będą dymy, no bo pewne jest to, że Rafał Gikiewicz moim zdaniem w dłuższej perspektywie nie jest w stanie być bramkarzem numer dwa w Widzewie. Pamiętamy, kiedy był w tym swoim pre-time i w Bundeslidze w barwach Augsburga grał fenomenalnie, co wtedy zatrzymywał Roberta Lewandowskiego do pewnego momentu, co wtedy Lewy bił ten właśnie rekord Müllera. Chodzi mi o to, że Giki miał ofertę z Bayernu Monachium, żeby być dwójką, zastępcą Neuera. W tamtym czasie na to się nie zdecydował, bo był nienasycony, grał dalej w Bundeslidze w Ankaragücü, później trafił do Widzewa. Był to wielki transfer, bronił fenomenalnie, ale w zeszłym sezonie już pod koniec rozgrywek zdarzały mu się błędy. Teraz ostatnio w tym spotkaniu z Jagiellonią. W związku z tym trener Sopić, moi drodzy, Chorwat, chciał dokonać pewnego rodzaju jakiejś zmiany. No bo wiadomo, Widzew przegrał z Jagiellonią, choć wtedy no te podanie do Żyro, wspólny taki błąd, przegrana i w trzeciej kolejce, co jest zadziwiające, mieliśmy zmianę bramkarza. Choć były golkiper Legii Kikolski wykorzystał tą szansę. Widzew zagrał na zero, wygrali trzy zero z G K S-em Katowice. Widzieliśmy Gikiewicza na ławce rezerwowych, który no nie do końca był uradowany, zadowolony. Oczywiście chorwacki trener Widzewa bierze to na siebie, chciał coś zmienić. Oczywiście zaznaczył, że Giki nie był zadowolony i mówił o względach sportowych. Z drugiej strony Artur Wichniarek mówi, że ze swoich źródeł, bo nie rozmawiał z byłym zawodnikiem Augsburga, ale wiadomo, były reprezentant Polski, także kiedyś były gracz Widzewa Łódź w Łodzi, ma swoich informatorów. Powiedział o tym na kanale sportowym, że Z pewnych źródeł wie, że to nie tylko forma sportowa trzydziestosiedmiolatka zadecydowała o tym, że nie bronił, ale także mm, kwestie sportowe, bo wiadomo, ten piłkarz jest ambitny, dużo od siebie wymaga i także od zawodników, którzy grają w Widzewie. Więc jestem ciekaw, jak to będzie dalej wyglądało. Czy Gikiewicz zakasa rękawy, będzie zmotywowany i będzie chciał udowodnić, że zasługuje na tą bluzę numer jeden. W związku z tym na treningach będzie bronił fenomenalnie. Plus do tego no, musiałby czekać, aż Kikolski popełni błędy, ten młody bramkarz, bądź będzie miał kontuzję. Wiadomo, to jest piłka, wszystko może się zdarzyć. Pamiętamy, jak Wojtek Szczęsny długo nie bronił i Peña nagle w pewnym momencie spóźnił się. Wojtek dostał szansę i ją wykorzystał i później nie oddał tej, tej bramki. Ciekaw jestem, jak trener Sopić będzie w najbliższym czasie postępował, czy Chorwat będzie rotował bramkarzami, no bo z jednej strony moim zdaniem nie jest to do końca dobre, no bo dopiero trzecia kolejka, sezon wystartował, okej, Giki popełnił błąd, nie był w super dyspozycji, no ale zawsze to jest taka pozycja, która wymaga zaufania, a tutaj taka szybka zmiana, więc jestem ciekaw, jak ten były zawodnik Unionu Berlin postąpi, czy, czy będzie robił jakąś aferę, czy będą dymy i czy wy jeszcze w czasie tego okienka transferowego zdecyduje się na transfer do innego klubu, ewentualnie rozwiąże kontrakt, no bo jestem o tym przekonany, że ten piłkarz nie będzie chciał być rezerwowym, no ma trzydzieści siedem lat, on tutaj przychodził do Widzewa, pamiętamy, że chciał z Widzewem Łódź zdobywać trofea, na przykład Puchar Polski, wiadomo, klub z Łodzi to wielka marka i kibice i nowy właściciel. Biorąc pod uwagę te transfery, chcieliby, żeby powróciły te czasy, kiedy Marek Citko, Siadaczka, Wojtala czy Dębiński grali fenomenalnie i za czasów Franka Smudy zdobywali mistrzostwa, grali w Lidze Mistrzów. Widzew chciałby być rewelacją tego, tego sezonu. No jeśli, tak jak Wam wspominałem w live'ach, wszystkie cztery nasze zespoły awansują do tych rozgrywek grupowych, to, to wtedy dla Widzewa Łódź otwiera się wielka szansa, bo wiemy, że zwykle Legii, Lechowi, Rakowowi czy również Jagiellonii ciężko jest łączyć grę na kilku frontach, a taki Widzew grający regularnie tylko w lidze i może zostać taką rewelacją, ewentualnie Puchar Polski jest taką największą szansą na jakieś trofeum po długiej przerwie. Tak to widzę, więc powiem Wam szczerze, jakby ta decyzja Chorwata, odstawienie Gikiewicza zaskoczyła mnie w tym, w tym momencie na początku sezonu, ale zobaczcie, ten trener, który prowadził przez kilka lat zespoły w drugiej Bundeslidze, przez chwilę w lidze niemieckiej i także w lidze chorwackiej, Dynamo Zagrzeb, w Lidze Mistrzów, czy, czy, czy inne kluby chorwackie, ma pewnego rodzaju doświadczenie i przede wszystkim wiemy, że Chorwaci to jest taka nacja w odróżnieniu od polskich trenerów. Oni tutaj się nie kierują sentymentami, tym, że mamy bramkarza doświadczonego, tylko w pewnym momencie podejmują odważne decyzje. Jest to ryzykowna, bym powiedział, decyzja, ruch, manewr, ale Kikolski jest utalentowany, były zawodnik Legii, tak jak powiedziałem, no może tą szansę wykorzystać i tutaj się rodzi problem następujący. Pamiętamy, że Gikiewicz między innymi kiedyś no, selekcjonerzy go nie powoływali do reprezentacji, bo pamiętamy, że jest ambitnym zawodnikiem, ale w środowisku piłkarskim mówi się, że ma taki mental trochę nie do końca dobry, że w sensie ta jego pod, ambitna postawa czasem w szatni powoduje jakieś takie pewnego rodzaju yy, zgrzyty, więc, więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Yy, Przypomina mi się sytuacja, jak Aleksander Vuković w pewnym momencie Artura Boruca odstawił. Pamiętacie, król Artur popełnił błędy, dostał czerwoną kartkę, takie dziwne było to zachowanie. Już wtedy Boruc był weteranem, były reprezentant Polski, spowodował, że później Legia osłabiona przegrała, a wiadomo, że wtedy wojskowi bronili się przed spadkiem, więc Vuko postawił na Misztę. Ten zawodnik, który teraz gra w Portugalii, wykorzystał szansę, grał fenomenalnie. No i później Artur Boruc nie, nie powrócił do, do bronienia w pierwszym składzie. Później wiadomo, zakończył tą karierę, już był wiekowy, ale jako reprezentant Polski, jako legenda Legii w tamtym momencie nie robił kwasów, wspierał kolegów z drużyny. Tak to właśnie wyglądało, więc jestem ciekaw, co Gikiewicz zrobi, bo wiadomo, to była odważna decyzja Vukovicia w tamtym momencie, ale już miał młodych, utalentowanych zawodników, którzy, którzy tutaj mogli właśnie z Borucem rywalizować. I wydaje mi się, że gdyby Na miejscu Chorwata byłby polski trener, to pewnie Giki by dalej bronił. Więc mamy tu taką odważną dosyć decyzję, ale bardzo ryzykowną. Mi tak osobiście szkoda jest Gikiewicza i więc pewnie spodziewam się takiego manewru. Tak jak powiedziałem, jeszcze jest kilkanaście dni, jeżeli chodzi o te okienko transferowe, więc, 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 więc może w najbliższym czasie usłyszymy taki komunikat, że Gikiewicz odchodzi, choć klub taki jak Widzew potrzebuje do rywalizacji kilku bramkarzy. Wiadomo, że często w tym futbolu bywa tak, że w pewnym momencie młody zawodnik takiego weterana jest w stanie posadzić na ławce. No nie każdy jest jak Gigi Buffon, który bronił dużo, mimo dużo tych meczów miał na koncie, mimo tego, że zbliżał się do czterdziestki, aczkolwiek pamiętamy, jaki do Juventusu Turyn trafił Wojtek Szczęsny i wtedy legendarny zawodnik Parmy razem z Szczeną grali mniej więcej porówno. Tak to wyglądało. Wojtek Szczęsny przygotowywał się do bycia jedynką w zespole z Piemontu. Gdy właśnie do Widzewa Kikolski trafiał ten młody, utalentowany były zawodnik Legii Warszawa, no można było się tego spodziewać, że ten piłkarz prędzej czy później zostanie pierwszym bramkarzem Widzewa, no bo jak wiemy, ogólnie Legia Warszawa słynie z tego, że ma tych dobrych golkiperów. Wiadomo, w Legii jest Tobiasz i także Kobylak, został sprzedany Miszta. No już nie będę opowiadał o Borucu, Fabiańskim, Kowalewskim, czy, czy także wielu, wielu innych golkiperach, którzy w barwach wojskowych grali fenomenalnie jak Mucha, później odchodzili i trafiali do innych klubów. Wiadomo, że w tej akademii ci bramkarze potrafią progresować i wspinać się na szczyt. Nie zawsze uda się przebić do pierwszego składu. Kikolskiemu to się nie udało, są wypożyczani i ewentualnie później próbują tych swoich sił w innych drużynach. I teraz sytuacja wygląda tak, że Kikolski posadził Gikiewicza na ławce. Wiadomo, że ten piłkarz, jeżeli będzie prezentował wysoki poziom, to w najbliższym czasie może być, zostać sprzedany. Na Gikiewiczu już się tej kasy nie zarobi, a biorąc pod uwagę to, że w zeszłym sezonie popełniał te błędy, teraz ten jeden błąd i plus te doniesienia i te domniemania, o których właśnie, znaczy te informacje, które ma Artur Wichniarek i wspominał, że, że, że coś tam może być w szatni, że Giki może to wszystko Może ta jego postawa źle wpływać, no to trener wziął to wszystko pod uwagę, miał pretekst, choć można tak stwierdzić, czy czasem właśnie ten były zawodnik Augsburga nie został takim kozłem ofiarnym. Drużyna kiepsko bra- grała, to łatwo bramkarza y, zmienić, więc to chyba musiały zadecydować jednak te względy pozasportowe albo bardziej ta, a, takie rzeczy, o czym nie wiemy, no bo powiedzmy sobie szczerze, ja i tak uważam, że golkiper y, jakby zasługuje na pewnego rodzaju takie zaufanie. Okej, w zeszłym sezonie popełniał błędy, teraz w drugiej kolejce, ale to było za wcześnie, żeby zmienić tego bramkarza. Powinien Giki jeszcze w kilku meczach zagrać. Jakby to dalej tak wyglądało, by nie prezentował wysokiej formy, no to można byłoby wtedy Kikolskiemu mm, dać wtedy szansę, a jeśli, jeśli trener nie był przekonany właśnie do tego, tego piłkarza, który przecież przez wiele lat był gwiazdą w Bundeslidze, no to mógł to zrobić na początku sezonu, no bo był okres przygotowawczy, kiedy, kiedy bramkarze bronili, więc tu, tu jest właśnie w tym wszystkim to zadziwiające i tak jak wspomniałem, Gikiewicz, który jest zawsze pewny siebie, lubi błyszczeć w mediach, pewnie tak jak brat po zakończeniu kariery będzie, będzie właśnie jako ekspert piłkarski brylował, to sytuacja wygląda tak, że on ma cały czas umiejętności i taki wiek, że spokojnie do tej czterdziestki mógłby bronić. Tak domniemam, że pewnie i dalej zespoły z drugiej Bundesligi czy Ligi Tureckiej z chęcią go by przyjęły z otwartymi rękami. Tak to by wyglądało i tak jak wspomniałem tutaj na wstępie, Gikiewicz te kilka lat temu, pamiętamy, że on rozegrał ponad pięćdziesiąt spotkań w barwach Widzewa. On przychodził do Łodzi przede wszystkim, żeby z tym klubem zdobywać mistrzowskie tytuły, puchary, żeby coś wznieść do góry, jak to kiedyś miał okazję z Śląskiem wygrać mistrzostwo i chciałby tak na zakończenie kariery w polskiej Ekstraklasie to właśnie zrobić. I tak jak mówię, moim zdaniem on w tym wieku, mając trzydzieści siedem lat, nie jest gotowy na to, żeby być tym, tym bramkarzem numer jeden. I jak przewiduje rozwiązanie tego wstrząsu? No bo jeżeli Gikiewicz nie powróci do bramki w najbliższych, nie wiem, dwóch kolejkach, to przewiduje albo rozwiązanie kontraktu, transfer do Bundesligi albo do Ligi tureckiej.
Tak to właśnie widzę ewentualnie rozwiązanie kontraktu, no bo biorąc pod uwagę mental, to, że to jest ambitny zawodnik, raczej Gikiewicz nie będzie bramkarzem numer dwa przez pół rundy i moim zdaniem to mogłoby źle wpłynąć na atmosferę w drużynie. Tak to właśnie widzę, chyba że właśnie trener Sopić Gikiemu zakomunikował: popełniłeś błędy, grałeś gorzej w zeszłym sezonie. Czuję, że w tym momencie dla drużyny lepiej będzie, jak młody Kikolski dostanie szansę, ale ty pracuj dalej, ja wierzę w ciebie, masz potencjał, wrócisz do tej bramki. Ta, tak, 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 coś takiego mógł Gikiewicz usłyszeć ewentualnie, o czym nie powiedział w mediach. Teraz w najbliższym czasie będzie chorwacki trener stosował taką taktykę, że będzie porówno dawał szansę tym bramkarzom, a wiadomo, że golkiper czegoś takiego nie lubi, więc, więc jestem ciekaw, jak to wszystko się rozwinie. Jestem trochę rozczarowany, że Gikiewicz stracił miejsce w pierwszym składzie. Spojrzę tu na moje notatki, czy Wam o wszystkim opowiedziałem. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Gikiewicz odstawiony od składu na ławce rezerwowych. Ten ambitny zawodnik na pewno swojego końca kariery, tego ostatniego momentu w życiu piłkarskim, Giki zupełnie inaczej to sobie wyobrażał. Tak uważam. Ten piłkarz ma kontrakt do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wiadomo, że Widzew raczej na nim nie zarobi, a Gikiewicz ma wysoki kontrakt, więc w najbliższym czasie albo spodziewam się powrotu tego bramkarza do bronienia, albo po prostu będziemy świadkami rozwiązania kontraktu i Giki jako wolny zawodnik traf gdzieś za granicę wyjedzie. Tak to właśnie widzę. Czekam na Wasze opinie dotyczące tego wszystkiego. Super, że Widzew wygrał z G K S-em Katowice trzy zero. Zobaczymy, czy ten zespół, który, który dużo kasy wydał na wzmocnienia, będzie rewelacją ligi. Pamiętajcie o łapkach do góry, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, także pamiętajcie o tym, żeby udostępniać moje materiały, bo w najbliższym czasie będzie królował futbol, także będę dla Was robił live. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!